Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich oglądających takim sielskim, czerwcowym, pięknym widokiem. Kwitną maki w kolorze łososiowym oraz w kolorze czerwonym. Z dnia na dzień jest ich coraz więcej. Pomiędzy nimi kwitnie różowa bądź fioletowa szałwia. Mnóstwo tutaj owadów, trzmieli, pszczół, także życie tutaj naprawdę tętni. Takich pięknych widoków w dzisiejszym filmie nie zabraknie. Pokażę m.in. różne byliny, pokażę róże, no i będą także powojniki, także zostańcie ze mną. A żeby nie przedłużać, podejdziemy tutaj do pergoli, gdzie zaczyna kwitnąć powojnik Generał Sikorski o fioletowych kwiatach. Ma seledynowe pręciki i taką naprawdę bardzo mocną, mocno fioletową kolorystykę. Są dopiero dwa kwiatki, ale będzie ich tutaj mnóstwo. Nieco dalej, w kolorze mocno różowym, kwitnie powojnik Ernest Markham. To właśnie ten powojnik, który tutaj rozkłada się na tych tyczkach bambusowych. Ma mnóstwo jeszcze pączków kwiatowych. On jest połączony z różą jasminą, także będzie tutaj <laughs> naprawdę bardzo kolorowo. Nieco dalej mamy także kolejnego powojnika w jasno-różowej tonacji. Także myślę, że za kilka dni, kiedy rozwiną się wszystkie te pączki kwiatowe, no to będzie tutaj naprawdę bardzo, bardzo kolorowo i oczywiście Wam ten widok pokażę w kolejnych filmach. Bylina, która bardzo mi się podoba i teraz właśnie kwitnie, to dyptam, czyli tak zwany krzew Mojżesza. U mnie sadzonka bardzo malutka była, teraz nieco podrosła, chociaż bardzo powoli mi się ten dyptam tutaj rozrasta. Nie wiem, czy nie ma jakieś niespecjalne tutaj warunki. Liście ma w takim bardzo jasno żółtym wręcz kolorze. No i kwiaty są delikatnie różowe, bo mamy także dyptamy o białych kwiatach. Powiem szczerze, że nigdy go nie dotykałam, nie miałam takiej potrzeby, słyszałam o poparzeniach, więc wolę tego nie próbować. Obok dyptamu zaczęła kwitnąć baptysja w fioletowym kolorze. Zaczyna się czas, kiedy kwitną w naszych ogrodach róże. Królowe ogrodów zaczynają pokazywać swoje piękno. Oczywiście bardzo powoli jeszcze, zależy jakie mamy odmiany, jakie mamy gatunki. Przed nami róża w takim delikatnie fioletowo-różowym kolorze. Niestety tutaj nie znam nazwy, ja ją dostałam, bo pięknie wyglądają te kwiaty, nie pachną, więc możemy się tylko domyślić tutaj, jaka to może być odmiana. Natomiast uważam, że taki kolor bardzo łatwo jest dostać, tylko trzeba po prostu poszukać. Naprawdę kwiaty bardzo ładne. Mam różę w bardzo podobnym kolorze Pacific Blue i ona delikatnie pachnie. Ta z kolei nie pachnie, więc to na pewno nie będzie ta odmiana, ale co nie zmienia faktu, że róża wygląda przepięknie.
I nieco dalej mamy różyczkę, której nazwy też nie znam. Ona już tutaj sobie rośnie dosyć długo, myślę, że z 8 lat na pewno. To jest taka róża krzaczasta, która ma kwiaty takie niepełne, lekko płatki takie są pokarbowane. Ona bardzo ładnie rokrocznie kwitnie. W tym roku jest dosyć niska, ponieważ ja ją bardzo brutalnie przycięłam na jesień, ponieważ była źle prowadzona, miała bardzo dużo suchych w spodzie gałęzi i zrobiłam jej takie naprawdę drastyczne cięcia. Już myślałam, że może z niej nic nie zostanie, no ale zaryzykowałam, no bo tak trzeba było zrobić. No i bardzo ładnie teraz widzę, że jest prześwietlona, bardzo ładnie zakwitła. Tych gałązek jest nieco mniej, ale na wszystkich są kwiaty i teraz fantastycznie kwitnie. Kto się domyśla, do jakiej byliny należy ten oto kwiatostan? Dosyć wysoki, w takim kolorze czerwonym. To oczywiście jest kwiatostan Rodgersji. Ona mi tutaj rośnie w totalnym cieniu i wypuściła dwa kwiatostany. Oczywiście Rodgersja lubi takie warunki, lubi cień. Bardzo ładnie się tutaj prezentują kwiaty. Przed otwarciem są jeszcze w kolorze malinowym, a gdy się otworzą, są praktycznie białe, delikatnie różowe. Tuż obok tejże Rodgersji mam także w innym kolorze. Liście także ma bardzo ładne, duże, dekoracyjne, zielone, natomiast kwiaty będą, jak widzimy, w kolorze białym. Na razie są kremowe i potem po otwarciu będą w kolorze białym. I kolejna rabata, na której zrobiło się zupełnie biało. A to oczywiście za sprawą orlai, która wysiewa się tutaj pomiędzy różami. Tak, tak, jest tutaj bardzo dużo róż, które jeszcze są w pompkach, jeszcze nie kwitną. Będzie tutaj chyba ze 7 sztuk róż, ale póki co mamy białą orlaję. Wcześniej były niezapominajki, które powiem Wam szczerze, że usunęłam z tej rabaty, ponieważ nie chciałam, żeby się tutaj tak wysiewały bardzo, bo zazwyczaj jest ich tutaj mnóstwo. I potem boję się, że tak zagłuszają mi trochę te róże i te róże po prostu mają tutaj takie nieco cięższe warunki. Natomiast mamy też orlaję, która jak widzicie pięknie teraz zakwitła na biały, piękny kolor. Bardzo fajna, taka ażurowa, delikatna roślinka, która według mnie z różami wygląda fantastycznie. Roślinka jednoroczna, którą wsadziłam pierwszy raz w tamtym roku, no i potem już nie wsadzałam. Teraz w tym roku się wysiała sama, jak widzicie jest jej mnóstwo. W tamtym roku bardzo ślimaki ją chciały zjeść, w tym roku jakoś ją oszczędziły, bardzo ładnie powschodziła, no i teraz zakwitła.
Podejdziemy teraz do byliny, która rośnie sobie pod brzozą jungi. Jest to ostrogowiec w różowym, takim malinowym wręcz kolorze. Bardzo go lubię, bardzo ładnie się tutaj rozrasta, nie jest jakiś inwazyjny. Dosyć wysoka bylinka, przeszło metr wysokości na pewno ma. Kwiaty natomiast są w kolorze malinowym, różowym, powoli się otwierają i to kwitnienie przez to bardzo się wydłuża. Mam wrażenie, że ona naprawdę bardzo długo, ta bylina, kwitnie. Nawet kiedy już część ich przekwita i zetnie się je, to ona ponownie tutaj na tych bocznych pędach wypuszcza kwiatostany i dalej kwitnie, dalej zdobi. Cienisty kącik, a w nim bardzo, bardzo kolorowo. Zaczniemy od tego, co na dole. Jeszcze kwitną orliki i jeszcze kwitnie serduszka okazała. Chociaż liście powoli żółkną, będzie zanikała. Nieco dalej cały czas kwitnie jeszcze na czerwono azalia. Ona ma tutaj sporo cienia, więc to kwitnienie jest nieco wydłużone. I tam na samym dole taki żółciutki irys, ale on już taki troszkę zaniedbany, więc niespecjalnie na niego zwracam uwagę. Natomiast pierwsze skrzypce gra oczywiście powojnik. Niestety tutaj nie powiem Wam, jaka jest to odmiana. Mam go od początku ogrodu, kiedy zakładałam, on już miał dwa chyba trejaże, ten jest trzeci, taki już solidny, dużo, dużo większy. I ma już chyba 9 lat. Skoro jest od początku, to na pewno ma około 9 lat. Są tutaj właściwie dwa powojniki. Jeden kwitnie wcześniej, drugi nieco później. Pierwszy właśnie ten mocno taki fioletowy, który teraz Państwo widzicie, no bardzo ładnie tutaj porósł ten trejaż. Bardzo ładnie się tutaj wyłożył, połączył się z tym drugim powojnikiem. Drugi jest w takim lekko różowym kolorze, najprawdopodobniej Hegel Hybrid, ale to jeszcze pokażę Wam, gdy będzie kwitł, dopiero będzie zaczynał. No a ten fioletowy, powiem Wam, że z roku na rok bardzo obficie kwitnie. Czasami były lata, kiedy nieco, nieco mniej, ale tak zazwyczaj kwitnie zawsze niezawodnie, kwiaty są duże i czasami lubi powtarzać kwitnienie jesienią, ale to drugie kwitnienie już nie jest takie obfite jak pierwsze. No bardzo ładny powojnik. Kolejnym powojnikiem, który chcę Państwu pokazać, to nie będzie Hania, która pokazywana była w tamtym filmie wcześniejszym, więc proszę sobie zobaczyć. Ten biały również był pokazywany na ostatnim. Natomiast mamy tutaj powojnik Andromeda, który dopiero właśnie niedawno zaczął kwitnąć, więc teraz Wam go chętnie pokażę. Jest dosyć młody powojniczek, ma chyba 2 lata. No i kwiaty, jak widzimy, białe z takim różowym muśnięciem przez środek. Też bardzo, bardzo ciekawa odmiana i powoli się rozrasta.
Teraz trochę egzotyki. Gunera manicata, której nie pokazywałam praktycznie od wczesnej wiosny. Ona cały czas rośnie, oczywiście jest stale dokarmiana, ponieważ to roślina, która bardzo, bardzo lubi dużo wody, no i także nawożenie, głównie nawożenie obornikiem, ale także stosuje kristalon. No jak widzimy, liście są ogromne. Ta taka ogromna szyszka jest kwiatostanem gunery. Ona wychodzi bezpośrednio z serca, podobnie jak liście. Dwa takie porządne serca, ale tutaj też się podzieliła i widzę, że tych mniejszych serc jest chyba 3 albo 4 już nawet. I z tych właśnie włochatych serc wychodzą i kwiatostany, i liście. Cały czas nieprzerwanie kwitnie złotnica, bardzo wysoka bylina o żółtych kwiatach. Te kwiatki co chwila się pojawiają, ale też zawiązują się, widzę, nasiona. Ale nie o złotnicy chcę teraz opowiedzieć Państwu, tylko chcę pokazać Wam kalmię, która mi zakwitła w takim ciemno-bordowym kolorze z dodatkiem białego. U mnie dosyć niska, no bo jest to młoda sadzonka, przetrwała zimę, bo była wsadzona jesienią zeszłego roku i teraz przepięknie kwitnie. Bardzo mi się podoba, te kwiaty są przeurocze. Szkoda, że taka mała, jestem bardzo ciekawa, jak ona będzie wyglądała za kilka lat. Przed nami skalniak, na którym cały czas coś się dzieje, ciągle jakieś kwiaty się pojawiają. Wcześniej kwitły tutaj floksy, które już teraz kończą kwitnienie. Powolutku otwierają się goździki, a na całym skalniaku teraz pierwsze skrzypce gra słoneczniczka żółta. Bylinka, która bardzo ładnie zimuje, rozchodzi się, jest rośliną płożącą. No i teraz właśnie pojawiają się kwiaty. Już od kilku dni te kwiaty są, takie jak słoneczka żółte, tutaj pokryły praktycznie cały ten teren. Bardzo ładnie wtopiły się tutaj w rozchodniki, w rojniki. Te rojniki o fioletowych właśnie liściach bardzo ładnie kontrastują z tymi żółtymi słoneczkami. A na zakończenie naszego spotkania będą jeszcze irysy holenderskie oraz pustynniki. Irysy, jak widzimy, kwitną w kolorze żółtym, fioletowym, niebieskim i białym. Bardzo je lubię. Szkoda tylko, że tak szybko przekwitają, ale wyglądają przepięknie. Te żółte języczki bardzo dodają im takiego uroku, że naprawdę fenomenalnie się tutaj prezentują. Nie zajmują dużo miejsca. Rokrocznie tutaj kwitną, są takie wyprostowane, bardzo, bardzo mi się podobają. Rosną tutaj obok ścieżki kamiennej, natomiast nieco dalej zaczyna kwitnąć już czarnuszka o kwiatach niebieskich i białych. Nad irysami zaczyna kwitnąć igła Kleopatry, czyli tak zwany pustynnik. Jest to przepiękna, kłączowa roślina, która jest bardzo wysoka. U mnie w tamtym roku miała dobrze ponad 2 metry wysokości. W tym roku najprawdopodobniej ta bulwa się podzieliła. Mamy 3 kwiatostany, ale są dużo, dużo niższe. Mają jakieś 1,50 m być może. Nie wiem, dlaczego tutaj takie coś się dzieje. Nie mam pojęcia, <laughs> dlaczego ten czubek zanika, ale jak ktoś wie, to może niech mi napisze. Bardzo je lubię. Wyglądają nieco egzotycznie w ogrodzie. Myślę, że warto je mieć. I tą właśnie piękną, ciekawą rośliną Was chcę pożegnać. Nie chcę, żeby przedłużać bardzo te filmy, a jednocześnie chcę też pokazać Wam dużą ilość roślin. Także zapraszam Was na kolejne moje filmy. Życzę pięknego dnia, dobrego weekendu. Trzymajcie się. Cześć.